Druga liga po raz kolejny nie dla siatkarzy SKS Tęczy Krosno Odrzańskie. Póki co zespół z Krosna Odrzańskiego umiejętnościami jeszcze nie doskakuje do poziomu drugiej ligi. Udowodnił to półfinałowy turniej barażowy, który odbył się w Nysie. Przypomnijmy, siatkarze Tęczy w sezonie 23-24 zajęli trzecie miejsce w lubuskiej trzeciej lidze, które ostatecznie dało im możliwość walki o awans do wyższej klasy rozgrywkowej. Poprzeczka poszła wysoko do góry, ponieważ zespół z Krosna Odrzańskiego w turnieju barażowym mierzył się z mistrzem województwa opolskiego Stalą Nysa, wicemistrzem województwa śląskiego Norwidem Częstochowa i wicemistrzem województwa dolnośląskiego BTS-em Bolesławiec. Jak poradzili sobie siatkarze Tęczy? W pierwszym meczu turnieju lepszym od Krośnian okazał się BTS Bolesławiec, który wygrał 3-0. 0-3 to zresztą wyniki kolejnych dwóch spotkań. Niestety dla siatkarzy Tęczy każde z nich zakończyło się porażką. Kolejno lepsi okazywali się rywale z Nysy i z Częstochowy. Ostatecznie pierwsze miejsce zajął BTS Bolesławiec, a drugie Stal Nysa i to te dwa zespoły powalczą o awans do drugiej ligi.